Dzień dobry, VitMeUp. Dzisiaj na naszym kanale, dzisiaj w naszym odcinku taki temat mocno merytoryczny. Opowiemy o edukacji zdrowotnej, opowiemy o profilaktyce w kontekście pól, czy bardziej może znanych diagramów Lalonda. Next. Kim był Lalonde? Kto to jest i <clears throat> dlaczego taki temat chciałem podjąć? W roku 1974, będąc ministrem zdrowia Kanady, opublikował wielki raport oparty o bardzo duże badania populacyjne, w których określił i zdeterminował najważniejsze czynniki kształtujące nasze zdrowie. Także będzie to swojego rodzaju moja rozprawa, mój felieton i będę chciał przedstawić w taki ciągu przyczynowo-skutkowym, jak te badania, jak efekty tych badań, jak ta perspektywa zdrowotna uległa zmianie z biegiem prawie 50 lat. Next. Także do rzeczy, z angielskiego Health Perspective of Canadians, tłumaczenie perspektywa zdrowotna Kanadyjczyków. I o co w tym chodziło i na czym polegał ten diagram? A więc zaczynam od początku. Wyobraźcie sobie, i może tutaj pokażemy taki diagram podzielony na cztery części i to są właśnie cztery najważniejsze czynniki determinujące nasze zdrowie i to są cztery najważniejsze czynniki, w których <clears throat> możemy zastosować skuteczną, bardzo skuteczną i przede wszystkim tanią i przyjemną profilaktykę. Także czynnik numer 1 jest to styl życia. Według raportu to aż 55% kształtuje nasze zdrowie. A co się na to składa? Przede wszystkim dieta, przede wszystkim aktywność fizyczna, kontrola stresu oraz wysypianie się. I to jest aż 55%. Także podsumowując, wyobraźmy sobie, że zadbaliśmy o te cztery aspekty, to aż w 55% nasza profilaktyka będzie skuteczna. Czynnik numer 2. Uwarunkowania środowiska, czyli to, o czym mówimy teraz najwięcej. Zanieczyszczone powietrze, hałas, nieczysta woda, skażenia żywności, środowisko pracy, środowisko życia. To aż w 18% niestety ma negatywny bądź pozytywny, a w tym przypadku kształtujący czynnik właśnie nasze zdrowie. Czynnik numer 3 to około 15%. Wyobraźcie sobie, że nasze uwarunkowania genetyczne do poszczególnych chorób to tylko 15% zależności od naszego pełnego zdrowia. Następne. I słuchajcie, Na samym końcu, w tych wszystkich polach Lalonda, w tych diagramach i taka konkluzja, na samym końcu jest opieka zdrowotna, tylko 10%. To jest czynnik, który tylko w 10% oddziałuje na nasze zdrowie, czyli jaką mamy opiekę zdrowotną, jej stan, jej dostępność, nastawienie psychiczne do lekarzy, do specjalistów. Zobaczcie, to jest tylko 10%. Następne. A teraz chciałbym jeszcze raz przez to wszystko przelecieć, jeszcze raz chciałbym to podsumować i nadać temu taki swoisty mój autorski charakter, ponieważ badania i ten raport został wykonany w 1974 roku, to zobaczcie, 26 plus 22 to jest 48 lat temu. A co się przez ten czas stało? Jak te czynniki się pozmieniały? Zaraz spróbuję Wam opowiedzieć. Więc zacznę od najważniejszego czynnika, czyli stylu życia. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę nie tylko na to, jak jemy, na tylko co jemy, ale też na takie elementy związane z technologią żywności, z jej produkcją, z jej modyfikacją, zanieczyszczeniami żywności, czyli nie tylko zbilansowane posiłki, ale skąd one pochodzą, czy one są od lokalnych producentów, czy one zawierają witaminy i pierwiastki. Czy nasza suplementacja wspierająca nasze niedobory żywieniowe jest celowana, jest spersonalizowana. To samo się tyczy ruchu. Czy nasza aktywność fizyczna jest odpowiednio skorelowana z naszym stanem zdrowia, odpowiednio skorelowana z naszymi możliwościami funkcjonalno-ruchowymi. To samo kontrola stresu. Czy my potrafimy kontrolować stres? Czy potrafimy kontrolować takie niespodziewane, nagłe wydzielanie się kortyzolu? Czy my potrafimy sumiennie i skutecznie nadawać charakter właściwy naszemu stylowi życia? Zobaczcie, czynnik numer 2, czyli środowisko naturalne. Zobaczcie, przez tyle lat, co się stało z industrializacją. Zobaczcie, w jakiej niestety atmosferze żyjemy. Zobaczcie, jak ten świat biegnie, jak ten świat się rozwija. Nie patrzymy na te zanieczyszczenia, nie jesteśmy w stanie tak naprawdę w wielkich aglomeracjach miejskich, nie jesteśmy w stanie oddychać pełną piersią. Co się z tym stało? Kiedy nasz organizm, w jaki sposób nasz organizm mógł się przystosować do tak radykalnych i toksycznych zmian dla naszego organizmu? I jeszcze taka mała rozprawa na temat tematu numer 3, czyli warunki środowiskowe. Zobaczcie, badania były wykonane tak dawno, a przez ten czas nasz genotyp nie był w stanie się dostosować do warunków środowiskowych, jakie mamy teraz. Zobaczcie, w jakim tempie idzie industrializacja. Zobaczcie, ile mamy tak naprawdę chemii, pestycydów, glifosatu i w żywności, i w powietrzu, i w wodzie. Tego jest nadmiar. Niestety, uwarunkowania genetyczne według badań 50 prawie lat temu to jest 15%. Teraz Sami sobie odpowiedzcie. I temat numer 4. Kochani, to już musicie sobie to sami skomentować. Ja tylko dołożę parę słów od siebie. Służba zdrowia to było 10% według Lalonda. A co mamy powiedzieć teraz? Jakim mamy stanie naszą służbę zdrowia? Ilu mamy specjalistów? Ile mamy medyków? Jak trudno się dostać do szpitala? Jak niechętnie idziemy? Tej pandemii koronawirusa, infekcje, onkologia, przeróżne inne choroby i nasze nastawienie, nasz brak zaufania, no niestety. Takie mamy czasy. I jeszcze małe uzupełnienie tego czynnika numer 1 i tego czynnika numer 4, a mianowicie, a nie daj Boże, bym zapomniał, badania profilaktyczne. Kochani, moi drodzy, badajmy się, róbmy sobie okresowe badania krwi, korzystajmy z programów profilaktycznych. Wszystko, co jest możliwe, kiedy nawet jest stan chorobowy, kiedy go wykryjemy odpowiednio wcześnie, jesteśmy w stanie reagować, jesteśmy w stanie zastosować tą profilaktykę wsteczną, profilaktykę numer 2, profilaktykę numer 3, a nawet i leczenie, i rehabilitację, jeżeli to jest w odpowiednim momencie, nie lekceważmy tego, jeśli mamy nawet dostęp do badania na poziomie genetycznym. Jeśli mamy dostęp do takich badań na poziomie erytrocytów, róbmy to, to nic nie kosztuje albo bardzo mało, a możemy uniknąć bardzo niebezpiecznych chorób, a dzięki również też badaniom profilaktycznym możemy optymalizować nasze zdrowie i wydłużać nasze quality of life, czyli jakość życia. Dziękuję. I teraz takie małe podsumowanie, te znane i wartościowe badania, jakie pola Lalonda moim zdaniem, według tych argumentów, które przedstawiłem, moim zdaniem jeszcze bardziej poszły w kierunku tej profilaktyki, tej edukacji zdrowotnej na pierwszym poziomie, którą my zapewniamy sobie sami. Także dbajmy o siebie, dbajmy o swój poziom stresu, o swój poziom relaksacji, o natlenienie organizmu. Dbajmy o to, abyśmy się właściwie żywili, abyśmy wybierali produkty od niszowych producentów. Dbajmy o to, aby nasza suplementacja, czyli wspieranie tego naszego stylu życia, była jak najbardziej spersonalizowana. Dbajmy o to, abyśmy jak najczęściej wyjeżdżali góry, korzystali ze świeżego powietrza, czy jeździli w miejsca po prostu mało skażone, pili czystą wodę, żyli w fajnych relacjach ze swoją rodziną, nie stresowali się, uprawiali sport, ale na poziomie dostosowanym do naszych uwarunkowań i do naszych możliwości. Kiedyś mówiono, że ten diagram stylu życia to jest 55%. Ja się odważę teraz powiedzieć, proszę Państwa, to nasze zdrowie jest w naszych rękach, naszej świadomości. Budujmy tą profilaktykę, jedzmy zdrowo, uprawiajmy zdrowy ruch. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. VitMeUp.